Dlaczego męskie jaja kurczą się w zimnej wodzie i dlaczego nie warto trzymać laptopa na kolanach, gdy coś na nim oglądasz? Dziś mamy dzień jaja, więc jeśli masz jaja, żeby mnie zaobserwować, to koniecznie to zrób i napisz w komentarzu, w jakiej formie najbardziej lubisz jeść jajka. Jajecznica, omlet na twardo, a może na surowo. Daj znać, jedziemy. Męskie jądra kurczą się, a dokładniej zbliżają do ciała w zimnie z bardzo konkretnego powodu. Mianowicie chodzi o regulację temperatury, która ma kluczowe znaczenie dla produkcji plemników. Chodzi o to, że plemniki mogą rozwijać się tylko w temperaturze o około dwa trzy stopnie Celsjusza niższej niż temperatura ciała. To właśnie dlatego jądra znajdują się w mosznie na zewnątrz, a nie wewnątrz organizmu. Gdy robi się zimno, mięśnie moszne, a głównie mięsień dźwigacz jądra i mięsień błoniasty moszny kurczą się, przyciągając jądra bliżej ciała i napinając skórę moszny, żeby zredukować utratę ciepła. Mówiąc obrazowo, mój palec to moszna, moja dłoń to ciało. Ciało jest cieplejsze, więc te mięśnie przyciągają jądra do ciała, żeby je ogrzać. Analogicznie, gdy jest gorąco, mięśnie te rozluźniają się, moszna zwisa niżej i wydłuża się, żeby, mówiąc kolokwialnie, jajeczka mogły się schłodzić. Swoją drogą, chłopaki, pamiętacie, jak nasze mamy mówiły, albo dalej mówią, żeby nie trzymać laptopa bezpośrednio na kolanach, bo to szkodzi na płodność? Okazuje się po latach, że jest w tym sporo racji, gdyż wysoka temperatura szkodzi plemnikom, a jednak rozgrzany tuż nad jajami laptop, oj, ja bym jednak radził podłożyć pod niego poduszkę. Pozdro.